Milioner odkrył córkę swojej pracownicy, myjącą naczynia o 3:00 nad ranem. Dopóki nie poznał powodu, nie mógł tego zrozumieć. Nie zapomnij napisać w komentarzu, z jakiego kraju nas oglądasz. Było prawie 3:00 nad ranem, kiedy postanowił zajrzeć do swojej restauracji, żeby upewnić się, że wszystko jest w porządku. To nie była zaplanowana wizyta, po prostu coś w jego wnętrzu podpowiedziało mu, że musi pojawić się bez uprzedzenia. Gdy dotarł na miejsce, zauważył, że wszystko jest ciche, dopóki nie usłyszał dźwięku talerzy uderzających o siebie oraz zduszonego płaczu, który nie należał do żadnego dorosłego pracownika. Zbliżył się ostrożnie, popchnął drzwi kuchni i zamarł, widząc dziewczynkę myjącą stosy naczyń z desperacją, która nie pasowała do jej wieku. Dziewczynka nawet go początkowo nie zauważyła. Jej dłonie drżały, gdy szorowała z całej siły każdy talerz, jakby od tego zależało jej życie. Zrobił krok naprzód, a jego głos, zwykle stanowczy, zabrzmiał łagodniej niż sądził. Kim jesteś? Co tu robisz o tej godzinie? Nigdy nie pozwoliłbym, aby dziecko pracowało. Upuściła talerz, który roztrzaskał się w zlewie. Odwróciła się przestraszona i kilka razy pokręciła głową, nie mogąc wydobyć z siebie słowa. Próbował podejść bliżej, ale ona cofnęła się, jakby się go bała. Nie przyszedłem cię zrugać, powiedział. Chcę tylko wiedzieć, dlaczego jesteś tak przerażona. Nie odpowiedziała. Schyliła się tylko, by podnieść stłuczony talerz i kontynuowała mycie, jakby nic się nie stało. Poczuł ścisk w żołądku. Widział wcześniej dzieci pracujące z przymusu, ale nigdy we własnym lokalu. Nigdy pod jego autorytetem. Spójrz na mnie na chwilę, poprosił spokojnie. Powiedz, kto cię tu przyprowadził. To nie może tak wyglądać. Dziewczynka zacisnęła wargi, wzięła głęboki oddech i wyszeptała niemal niesłyszalnie. Nie mogę powiedzieć. Proszę, niech pan pozwoli mi skończyć. Ta wymijająca odpowiedź tylko spotęgowała jego niepokój. To nie był zwykły strach. Była tam rozpacz, presja, coś ciemniejszego ukrytego za jej milczeniem. Został obok, obserwując, jak czyści podłogę, porządkuje narzędzia i sprawdza każdy kąt, jakby dokładnie wiedziała, co ma robić, jakby wykonywała tę pracę dziesiątki razy. To potwierdzało jedno. To nie była pierwsza noc. Ktoś cię tego nauczył, powiedział ponuro. Zatrzymała się na sekundę, ale nie odpowiedziała. Westchnął z frustracją, świadomy, że zbyt duża presja mogłaby złamać tę kruchą barierę, która trzymała ją jeszcze w pionie. Nie będę się na ciebie złościł, dodał. Chcę tylko znać prawdę. Minęło kilka minut napiętej ciszy, gdy dziewczynka dalej sprzątała. W końcu, gdy zapytał, dlaczego tak bardzo się boi, pękła. Zakryła twarz dłońmi i wyszeptała. Jeśli nie skończę wszystkiego, jeśli coś zostanie brudne, moja mama będzie miała problemy.
Poczuł uderzenie w piersi. Twoja mama? Kim jest twoja mama? Zapytał tonem, który nie ukrywał już alarmu. Dziewczynka zawahała się, zadrżała i po raz pierwszy spojrzała mu w oczy. Moja mama tu pracuje, powiedziała. To ta pracownica, której pan najbardziej ufa. Milioner poczuł, że powietrze gęstnieje, jego najlepsza pracownica. Ta, której dał pełny dostęp do restauracji. Ta, której bronił więcej niż raz. Twoja mama cię tu przyprowadziła? Każe ci wykonywać swoją pracę? Nie odpowiedziała, ale jej milczenie wystarczyło. Przełknął ślinę, starając się powstrzymać mieszankę oburzenia i rozczarowania, które groziły wybuchem. To nie jest w porządku, powiedział stanowczo. Nie możesz dźwigać pracy dorosłego. Nie o tej godzinie. Nie w takich warunkach. Opuściła wzrok i zaczęła szorować patelnię z nową desperacją. Proszę, pozwoli mi pan skończyć, błagała. Jeśli tego nie zrobię, nie będę mogła się uczyć. Mama powiedziała, że jeśli jej nie pomogę, nie będzie w stanie zapłacić za szkołę, do której chcę chodzić. Poczuł chłód przebiegający po plecach. Teraz wszystko nabrało innej wagi. Znacznie głębszej. Dziewczynka nie pracowała ze strachu przed karą fizyczną, pracowała ze strachu przed utratą przyszłości. A mimo to, jak matka mogła ją do tego zmuszać? Zrobił krok w tył, próbując uporządkować myśli. Przyszedł na rutynową nocną kontrolę, a zamiast tego odkrył sekret, który zmuszał go kwestionować wszystko, co myślał, że wie o osobie, której najbardziej ufał. Patrzył na wyczerpaną dziewczynkę sprzątającą ostatkiem sił. To było jasne, że nie może jej zostawić samej. Ale zanim zainterweniuje, musi zrozumieć więcej. Dużo więcej. I właśnie wtedy, gdy miał podejść, dziewczynka znów zapłakała, jakby coś jeszcze miało wyjść na jaw. Coś, czego on jeszcze nie przewidywał. Coś, co zmieni wszystko, co stanie się później. Zrobił krok w jej stronę, zdecydowany dowiedzieć się prawdy. Dziewczynka drżała, próbując powstrzymać łzy, ale już nie mogła. Moja mama nie chciała mnie tu przyprowadzać na początku. Jej głos pękł. Krzyczeli na nią, bo tyle razy przychodziła spóźniona i powiedziała, że nie może pozwolić sobie na kolejny błąd. Bała się stracić pracę. A ja nie chciałam, żeby tak się stało. Jej dłonie zacisnęły się na brzegu zlewu. Powiedziałam jej, że mogę jej pomóc, a potem to stało się rutyną. Poczuł, jak cudza wina wbija mu się w klatkę piersiową, jak nieznośny ciężar. To nie było tylko nadużycie zaufania, to było dziecko dźwigające konsekwencje decyzji, które nigdy nie powinny jej dotyczyć. Nie powinnaś płacić za błędy innych, powiedział twardo. Ale ona szybko pokręciła głową, jakby ochrona matki była ważniejsza niż ochrona siebie. Ona bardzo ciężko pracuje. Zawsze jest zmęczona. Ja tylko chciałam pomóc.
I wtedy zrozumiał, że nie stoi przed nim bierna ofiara, lecz mała dziewczynka, która wzięła na siebie ogromną odpowiedzialność, aby podtrzymać marzenie o edukacji. Ta mieszanka dojrzałości wymuszonej i kruchości głęboko go poruszyła. Dlatego robisz to wszystko sama o 3:00 nad ranem, wyszeptał. Bo myślisz, że jeśli tego nie zrobisz, wszystko się zawali. Dziewczynka opuściła głowę, nie mając siły zaprzeczyć. Zbliżył się powoli i zakręcił wodę. Dość. To kończy się dziś. Podskoczyła, jakby usłyszała groźny wyrok. Nie, proszę. Jeśli się dowie, że nie skończyłam, będzie zła na mnie. A jeśli będzie zła, może nie będzie mogła płacić za moją szkołę. Jej słowa były cichym krzykiem, błaganiem pełnym strachu i nadziei. To ostatecznie złamało go od środka. Twoja edukacja nie zależy od tego, powiedział tonem tak pewnym, że dziewczynka zamarła. A twoja mama nie straci pracy. Ale nie będziecie już tak żyć. Spojrzała na niego zdezorientowana, niezdolna pojąć tej mieszanki autorytetu i współczucia. Wziął głęboki oddech. Pomogę ci i pomogę jej. Dziewczynka, nie dowierzając, przyłożyła dłonie do piersi. Dlaczego zrobi pan to dla nas? Pytanie było tak niewinne i tak złamane jednocześnie, że musiał powstrzymać emocje, zanim odpowiedział. Bo żadne dziecko nie powinno dźwigać ciężaru świata, który nie jest jego. Jego głos zadrżał lekko, ale pewność była absolutna. I dlatego, że jesteś odważna. Nikt ci tego nie powiedział, ale taka właśnie jesteś. Zasłoniła usta dłonią, tłumiąc szloch, a on zdecydował, że czas działać. Ruszył do wyjścia. Zadzwonię po twoją mamę. Muszę z nią porozmawiać natychmiast. Dziewczynka otworzyła szeroko oczy. Zwolni ją pan? Zatrzymał się. Ten strach był dowodem milczenia, w którym żyły zbyt długo. Nie, odpowiedział spokojnie. Ale będzie musiała usłyszeć to, czego nigdy nie chciała przyznać. Dziewczynka skinęła powoli głową, rozumiejąc, że ta chwila jest nieunikniona. Gdy jej matka przyjechała, wyczerpana i przerażona nieoczekiwanym telefonem, zastała go siedzącego naprzeciw córki, która już nie płakała, ale miała czerwone oczy i splecione dłonie, jakby czekała na wyrok. Kobieta natychmiast pobladła. Proszę pana, ja mogę wyjaśnić. Uniósł dłoń. Nie chcę usprawiedliwień. Chcę prawdy. Zamknęła oczy, załamana i rozpadła się emocjonalnie. Chciałam tylko dać jej lepsze życie. Tylko tyle. Zapadła ciężka cisza, pełna wstydu, źle ukierunkowanej miłości i konsekwencji, które wymknęły się spod kontroli. Westchnął, patrząc na obie.
Są inne sposoby, by dać jej lepsze życie, powiedział głęboko. I dziś zaczniemy od nowa. Kobieta patrzyła na niego, nie rozumiejąc jeszcze. Dziewczynka zrobiła krok naprzód, wstrzymując oddech. A wtedy ujawnił decyzję, która na zawsze odmieni ich życie. Decyzję, która nie wypływała ze współczucia, lecz z uznania dla poświęcenia, którego nigdy nie powinno się od niej wymagać. Decyzję, która miała pokazać, że nawet w błędzie istnieje godna droga do nadziei.